Polska to kraj, który ma wiele walorów turystycznych. Występują tu różnorodne krajobrazy. Od morza na północy, poprzez malownicze pojezierza, równiny, wzgórza, aż po góry na południu kraju, zachwycające różnorodnością form, czystym powietrzem, urozmaiconą przyrodą i kulturą ludową. Piękne widoki, tereny o nieskażonym środowisku, liczne zabytki kultury materialnej zachęcają do podróżowania i poznawania naszego kraju i jego bogatej historii. Tym razem zmierzamy do Lądka Zdroju, położonego we wschodniej części ziemi kłodzkiej. Za oknami autokaru przesuwają się pięknie kwitnące łany rzepaku, pola i łąki pokryte soczystą majową zielenią. Na horyzoncie pojawiają się pierwsze pasma Sudetów, co oznacza, że cel naszej podróży jest coraz bliżej. Zatrzymujemy się w pięknym miejscu nad stawem, aby trochę odpocząć po wielogodzinnej podróży. Po lewej stronie drogi widoczne jest rozległe, malownicze pasmo należące do Sudetów Wschodnich. Są to Góry Złote, które nazwę swą zawdzięczają żyłom złota występującym w ich stokach. U podnóża Gór Złotych w Dolinie Białej Lądeckiej leży jedno z najstarszych miast sudeckich, znane uzdrowisko Lądek Zdrój. Na czas pobytu w Lądku zatrzymamy się w domu wczasowym Placówka przy ulicy Kościuszki. W pobliżu płynie rzeka Biała Lądecka, która w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wystąpiła ze swego koryta, powodując olbrzymie zniszczenie miasta i odcinając Lądek od świata. Następna groźna powódź była w dwa tysiące szóstym roku.
Po przekroczeniu mostka jesteśmy już na lewym brzegu Białej w paśmie Krowiarki. Wokół placu porośniętego imponującym żywopłotem stoi szereg pięknych, dawnych pensjonatów o ciekawej architekturze. Pogoda jest piękna, ruszamy więc na pierwszy spacer po okolicach Lądka. Szlak prowadzi nas do źródła świętej Jadwigi. Wybudowali go w tysiąc dziewięćset jedenastym roku przemysłowcy z Berlina, bracia Braunowie, w dowód wdzięczności za odzyskanie zdrowia w lądeckim kurorcie. Niebieskim szlakiem idziemy wyżej, na górę Trojak. Góra jest prawie w całości zalesiona borem świerkowym z domieszką buku, jesionu, modrzewia i jodły. Las jest rozświetlony słońcem, pachnący, rozbrzmiewający wiosennym śpiewem ptaków. Na wzgórzu Trojaka znajduje się kilka ciekawych skałek. Jedną z nich właśnie widzimy. To sześciometrowej wysokości spękana skałka Samotnik. To już jest rozległy, łagodny wierzchołek Trojaka, wznoszący się około siedemset sześćdziesiąt sześć metrów nad poziom morza. Po rozsypujących się wskutek wietrzenia głazach wspinamy się na płaski wierzchołek Trojana. Jest on zabezpieczony barierkami i stanowi doskonałą platformę widokową. Rozciąga się stąd przepiękny widok na Góry Bialskie, Złote, masyw Śnieżnika, płaski Żmijowiec i Czarną Górę. W dole widać część Stronia Śląskiego, a po prawej stronie Lądek Zdrój.
Następujący. Jeżeli ktoś nie ma siły, nie ma chęci, nie ma czasu, to może ewentualnie albo wracać tą samą trasą, ewentualnie poczekać tutaj na tych, którzy będą wracali.
Część grupy poszła obejrzeć ruiny rycerskiego zamku Karpień, a pozostali relaksują się, czerpiąc energię z promieni słonecznych, ciesząc oczy przepięknymi widokami, słuchając koncertu zięby i innych ptaków. Cudowne, spokojne chwile na łonie natury. Od strony południowej skalne urwisko ma dwadzieścia siedem metrów wysokości i jest wykorzystywane do uprawiania wspinaczki.
I tylko skręcił w prawo w takim,
A Niemiec poleciał.
A poleciał z takim je- kogutem tutaj stał i ja mówię: Andrzej, zobacz, on się w ogóle nawet nie zastanowił.
Dawaj!
A on mówi, on nawet
Też nie prosto na W prawo mogę skręcić na znak.
Spoko, już możesz przejść! Dobra. Dobra.
Dobry.
Tir zatrzymuje.
Skały gnejsowe, z których zbudowany jest cały Trojak, przez wieki poddawane były działaniu niszczących sił przyrody, wiatru, wody, mrozu i słońca. W powstałe wskutek wietrzenia szczeliny, zagłębienia i pęknięcia dostają się nasiona roślin, które rozrastając się powodują dalsze niszczenie skał. Niektóre skały przybierają fantastyczne kształty, jak na przykład ta przypominająca basztę o wysokości około ośmiu metrów.
Ładny, ładny jest też na tą, na tą górę taką ośnieżoną.
Na śnieżnej strony. I to miejsce takie trudno dostępne, jeżeli...
Wracamy do Lądka tym samym przyjemnym szlakiem przez zielony, rozśpiewany las.
A te skały takie ciepłe, mówię, posiedzę sobie na tym.
No i dobrze. No.